Cześć, z tej strony Monika, Trenuj dla Zdrowia. W tym filmie opowiem Wam o hip thruście. Jak robić to ćwiczenie, jakich błędów unikać, no i przede wszystkim dlaczego warto je robić i dlaczego silne mięśnie pośladkowe to tak ważna sprawa. Zapraszam. Pośladki to największa i najsilniejsza grupa mięśniowa w naszym ciele. Przekładają się na takie ruchy funkcjonalne, czyli te, z którymi mamy do czynienia w normalnym życiu, jak chodzenie, wchodzenie po schodach, siadanie, wstawanie, podnoszenie ciężaru. Więc ćwiczenie pośladków, posiadanie silnych pośladków bardzo może nam poprawić jakość naszego życia, również w późnym wieku, kiedy z tymi wymienionymi czynnościami mamy już problemy. Jeśli mięśnie pośladkowe są słabe, to większą część pracy muszą wykonać plecy i nogi. I na przykład przy podnoszeniu czegoś ciężkiego z podłogi, przy słabych pośladkach, większą część pracy wykonają nasze plecy, nasz odcinek lędźwiowy, co może powodować ból pleców. Dlatego warto ćwiczyć pośladki. Można by pomyśleć, że do tego, żeby mieć silne pośladki, wystarczy robić przysiady z obciążeniem i martwe ciągi. Trochę tak, bo pośladki oczywiście bardzo mocno pracują w tych ćwiczeniach, ale bardzo mocno pomagają nam też uda. Przy przysiadach to będą czworogłowe uda, przy martwych ciągach bardziej grupa mięśni z tyłu uda. Dlatego warto wdrożyć do swojego treningu dla zdrowia i dla większej siły pośladków ćwiczenie, w którym to pośladki właśnie dominują, a takim ćwiczeniem jest hip thrust. I co ciekawe, większa siła w hip thruście przekłada się na lepsze osiągi w przysiadach i w martwym ciągu, ale odwrotnie już niekoniecznie. No dobrze, to jak robić te hip thrusty, żeby robić je dobrze? Po pierwsze musimy mieć stabilną ławkę, po drugie najlepsze będą talerze z taką dużą średnicą, jak widzicie na filmie. Układamy się w ten sposób, że koniec ławki wypada mniej więcej na końcu naszych łopatek. W górnej pozycji nasze ciało, nasza klatka piersiowa, brzuch i uda powinny być mniej więcej w jednej linii, a piszczele pionowo. To będzie taka, powiedzmy, wzorcowa pozycja. Ważna rzecz jest taka, żeby pamiętać o podbródku. Nie odkładamy tutaj głowy swobodnie na oparcie, tylko troszkę podnosimy głowę i podbródek zbliżamy tak jakby do klatki piersiowej. Tutaj będzie wtedy widać, że macie więcej niż jeden podbródek, no ale trudno, to nie jest ćwiczenie, w którym mamy pięknie wyglądać, tylko ćwiczenie, które trzeba dobrze zrobić. Ważne jest też ściągnięcie żeber w dół. Skróci nam to mięśnie brzucha, pozwoli je napiąć łatwiej i zabezpieczy dzięki temu odcinek lędźwiowy. Ruch wygląda w ten sposób, że opuszczamy biodra w dół do pełnego zgięcia i teraz w zależności od tego, jak wysoką macie ławkę i jak duże macie talerze, albo biodra Wam dotkną podłogi, albo będą troszkę nad podłogą, to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia.
Po czym dynamicznym ruchem idziemy do góry. Ruch kończymy w momencie, kiedy mamy napięte pośladki, znaczy ruch kończymy w momencie, kiedy mamy pełen wyprost biodra i wtedy możemy jeszcze mocniej dopiąć pośladki i nawet sekundę przytrzymać. To ta górna pozycja jest tą, kiedy napięcie mięśni pośladkowych, kiedy ich aktywacja jest największa, dlatego warto ten moment wykorzystać i nie skracać go za bardzo. Wiecie już, jak prawidłowo robić hip thrusty, a teraz powiem o trzech błędach, które najczęściej są spotykane przy wykonywaniu tego ćwiczenia. Pierwszy błąd to jest nadmierne wygięcie lędźwi w górze, czyli w górze robi nam się coś takiego z lędźwiami. Ma to miejsce bardzo często wtedy, kiedy głowa jest odłożona gdzieś tam daleko poza ławkę i kiedy nie trzymamy napiętego brzucha. I może to powodować oczywiście mniejszą pracę mięśni pośladkowych, większe napięcie w odcinku lędźwiowym i ból pleców, także tego nie robimy. Drugi często spotykany błąd to brak pełnego wyprostu biodra. Nie robimy w ten sposób, bo tak jak mówiłam, największa aktywacja mięśni jest właśnie przy pełnym wyproście biodra. Więc jeżeli tych bioder nie dopinamy, bo na przykład nie wiemy, że tak trzeba robić, robimy ćwiczenie źle technicznie, albo na przykład jeśli mamy za duży ciężar i nie mamy siły w pośladkach takiej, żeby te biodra w pełni wyprostować, to trzeba zdjąć ciężar, przyjrzeć się swojej technice i robić to prawidłowo, bo tylko dzięki pełnemu wyprostowi biodra osiągamy jakby pełną efektywność, jaką można osiągnąć w tym ćwiczeniu. I trzeci błąd, który też jest czasami spotykany, to przesuwanie się plecami po ławce podczas robienia ćwiczenia, czyli zsuwanie się w dół, jak biodra schodzą w dół i podsuwanie się w górę, jak idą w górę. Nie. Koniec ławki, koniec łopatek i tego się trzymamy przez cały czas trwania ćwiczenia. A teraz rada dla tych, którzy czują napięcie w lędźwiach i być może jakiś ból w lędźwiach podczas robienia hip thrustów. Pilnuj podbródka, czyli tego, co mówiłam, że podbródek cofamy, zbliżamy go do klatki piersiowej oraz pilnuj ściągniętych żeber w dół i napiętych mięśni brzucha. W większości przypadków powinno to wyeliminować ból w odcinku lędźwiowym. Jeśli dopiero rozpoczynasz przygodę z treningiem siłowym i na przykład nie umiesz jeszcze robić prawidłowo przysiadów, nie umiesz robić jeszcze martwego ciągu, to zawsze możesz zacząć od hip thrustów, bo tak jak mówiłam wcześniej, silne pośladki przydadzą Ci się również do tych bardziej skomplikowanych ćwiczeń, jak przysiady czy martwe ciągi, a hip thrust jest stosunkowo prostym ćwiczeniem i bardzo stabilnym. Mamy 3 punkty podparcia, plecy, 2 stopy. Jest dość bezpieczny, także można go robić od samego początku. Na samym początku możecie robić te hip thrusty bez żadnego obciążenia, potem możecie dodawać na przykład jakiś hantel, później stopniowo sztangę i dokładać tam z czasem i ze wzrostem siły kolejne talerze. Jednym z utrudnień i urozmaiceń tego ćwiczenia będzie też dołożenie gumy oporowej. Dajemy ją albo poniżej kolan, albo powyżej. Rozpychamy kolana na zewnątrz. Powoduje to jeszcze większą aktywację mięśni pośladkowych. Wtedy jeszcze bardziej do pracy angażuje się średni i mały pośladkowy, bo hip thrust, no nie powiedziałam tego wcześniej, ale <laughs> dlatego, że to jest tak bardzo oczywiste, to jest ćwiczenie głównie na mięsień pośladkowy wielki. To on jest tam najbardziej zaangażowany.
No i to tyle, co Wam chciałam powiedzieć o hip thruście i mięśniach pośladkowych. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli coś Wam się nasunęło, nie jesteście pewni, czy dobrze robicie to ćwiczenie, to śmiało zadawajcie je w komentarzu. Możecie też napisać komentarz taktyczny dla zwiększenia zasięgów. Będziemy Wam bardzo wdzięczni. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmów. Subskrybujcie, lajkujcie, jeśli materiał Wam się podobał. No i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. No i trzeba robić hip thrusty. Na razie.